Odcinek 8. Strażnik miejski, urzędnik terenowy. Małe trybiki, które codziennie potwierdzają istnienie systemu. Strażniku miejski, urzędniku terenowy. Przyjrzyj się temu, co robisz. Nie będzie tu dyplomatycznych słówek ani kurtuazyjnych uśmiechów. Jesteś drobnym trybikiem w wielkiej machinie, która nazywa siebie porządkiem. Twoja rola jest prosta, codzienna i, paradoksalnie, potężna w skutkach. Nie dzierżysz karabinów, nie nosisz munduru rządowej armii. Twoja władza ma inny smak. Smak papierków, naklejek, mandatów czy gróźb administracyjnych. I dlatego jest tak niebezpieczna. Bo niszczy życie nie jednym głośnym wybuchem, lecz tysiącem małych gestów, które codziennie łamią godność, odbierają czas, energię i sens. Nie ma tu poezji. Twoja praca polega na egzekwowaniu drobnych zasad, które razem składają się na system. Czy to kontrola śmieci, czy sprawdzenie zgłoszenia o drobnym wykroczeniu, czy wywieszenie kawałka papieru z informacją do zapłaty. Każdy z tych aktów jest jak szpilka w mięsie społecznego zaufania. System, który nie ma legitymacji moralnej, utrzymuje się dzięki tysiącom takich szpilek i ty je nabijasz. Niektórzy myślą, że to niewinne działania. To przecież tylko porządek, ktoś musi to robić. Tylko że porządek, który rodzi się z przymusu, nie jest porządkiem. Jest machiną kontroli. A twoje ręce są częścią tej maszyny. Nie oszukuj się. Gdy stajesz z nakazem w ręku i mówisz człowiekowi, że ma zapłacić karę za to, że jego jedyny boks gospodarczy nie spełnia norm, gdy wystawiasz mandat za źle ustawiony kosz na śmieci, gdy wlepiasz karę drobnemu przedsiębiorcy, który ledwo utrzymuje rodzinę, to nie wykonujesz abstrakcyjnego polecenia. Ty niszczysz czyjeś życie. I to nie jest czcze, retoryczne zdanie. To fakt. Drobne koszty kumulują się. Mandat tutaj, opłata tam. Administracyjne sankcje. Nagle człowiek, który miał marzyć o godnym życiu, musi wybierać między jedzeniem a opłatą. Twoja tak zwana dokładność w przestrzeganiu regulaminu kończy się tam, gdzie zaczyna się cudza godność i możliwość przetrwania.
I nie opowiadaj mi bajek o tak zwanej neutralności. Urzędnik, strażnik to role polityczne. Każde twoje pismo, każdy twój dokument jest aktem woli systemu. System mówi musisz, a ty mówisz ja wykonuję. To wygodne, to bezpieczne, to moralnie puste. Wymówka to nie moja decyzja brzmi ładnie w rozmowie z kolegami, ale nie w głowie tego, komu odebrałeś środki do życia. Twoje ja tylko realizuję zarządzenie to kolumna w księdze win. Historia pamięta nie decyzje szefów, ale tych, którzy je wykonywali przy biurkach, bo to oni prowadzili egzekucję codzienności. Spójrz na swoją codzienność. Blok numerów, kartoteka, formularz i druk. Każde kliknięcie w system, każde wysłane pismo, każde wlepione zawiadomienie to decyzja o użyciu władzy. Nie jest to zawsze dramatyczne i w tym problem. Bo najgorsze zło to to, które przychodzi powoli i z pozorną uprzejmością. Wlepiasz mandat za nielegalne parkowanie, a ktoś traci pracę przez spóźnienie, bo nie miał jak podjechać. Wysyłasz wezwanie do usunięcia rzekomo nielegalnego ogrodzenia, a stary człowiek traci kawałek ogródka, jedyne okno na radość. Twoje gesty są jak krople, które drążą skałę, niezauważalne dziś, katastrofalne jutro. I tu jest ta bezwzględna prawda. Moralna wartość twojej pracy nie zależy od tego, jak precyzyjnie stosujesz przepisy, ale od tego, komu one służą. Jeśli przepisy służą do ochrony życia, zdrowia, godności, twoja rola ma sens. Jeśli natomiast służą do utrzymania systemu, do reprodukowania zależności, do sankcjonowania biedy, twoja rola jest zbrodnicza. I niestety, w wielu miejscach przepisy są projektowane tak, by prostować rzeczywistość w jedną stronę, by zwiększać kontrolę i podatność obywateli. Twoje ręce te mechanizmy uruchamiają. Przychodzi moment, kiedy trzeba zapytać, czy naprawdę chcesz być tym, kto codziennie potwierdza istnienie systemu, zamiast tym, kto przywraca człowieczeństwo?
Możesz się obronić. Robię to, bo tak kazał kierownik. Mam rodzinę, muszę zarabiać. Bez tego nie miałbym pracy. I to wszystko prawda, nie neguję ekonomicznej potrzeby. Twierdzę tylko, że życie w systemie bez sumienia to cena nieproporcjonalnie wysoka. Każdy zarobiony grosz przesiąknięty krzywdą ma smak zgorzknienia. A w końcu to nie kasa jest twoim pomnikiem, lecz czyny, które zostaną zapamiętane. Nie ma miejsca tu na sentymenty wobec procedur. Jeśli masz odwagę, możesz wykonać inny wybór. Odmówić wysłania pisma, które skazuje rodzinę na eksodus. Zaproponować alternatywę wobec kary, która nie łamie życia. W praktyce, zamiast natychmiast wypisywać wezwanie do usunięcia, wskaż terminy realne, wskaż pomoc, skieruj do organizacji społecznej, zaoferuj rozmowę. Małe gesty, ale system boi się gestów, które odwracają mechanizm. Bo mechanizm najskuteczniej działa, gdy każdy wykonuje swoje polecenie bez refleksji. Ty możesz tę refleksję wprowadzić. Zauważ też, że twoja informacja ma wagę. Kiedy wzywasz służby do tak zwanego zgłoszenia, kiedy notujesz w bazie, tworzysz historię o człowieku. Ta historia może zablokować dostęp do mieszkań, doprowadzić do bankructwa czy zniszczyć reputację. Rzadko myślimy o notatkach jako o narzędziach przemocy, a jednak to one są początkiem kuli śniegowej. Twoje pismo, twój podpis, twój numer referencyjny to instrumenty, które mogą ratować lub zgubić. Wybierz mądrze. Nie chcę tu idealizować urzędników, którzy działają w warunkach skrajnego nacisku. Wiele procedur to wynik realnych potrzeb: bezpieczeństwo, porządek sanitarno-epidemiologiczny czy ochrona środowiska. Nie o to chodzi, by likwidować kontrolę. Chodzi o to, by je stosować z humorem człowieczeństwa, z wyczuciem proporcji. Gdzie przepis niszczy sens życia, tam powinien się pojawiać człowiek, który powie stop. Nie automat za biurkiem. Nie drżący system. Ty, człowiek. Jeśli w twoim instynkcie rodzi się wątpliwość, to znak, że masz sumienie. Nie krocz drogą, na której sumienie wygasa, bo każdy wygaszony głos w tobie to krok ku utwardzeniu systemu. Gdy rozumiesz, że twoja rola jest mała, lecz skumulowana ma być wielka, wtedy masz obowiązek użyć tej małej siły do odwrócenia krzywdy.
Może to być prosty akt. Zamiast wystawić mandat, przygotuj przyjazne pismo informacyjne. Zamiast wyciągać konsekwencje, przekaż możliwość naprawy. Zamiast wynosić graty z podwórza samotnej staruszki, daj znać o programie pomocy sąsiedzkiej. To nie jest heroizm, to etyka. Nie mówię, że będzie łatwo. System karze odstępstwa. Szef może spojrzeć krzywo. Kontrola może docisnąć. Koledzy mogą odwrócić wzrok. Ale pytanie brzmi, jaką cenę jesteś w stanie zapłacić? Cenę pieniędzy i spokoju, czy cenę do człowieczeństwa? Gdy będziesz miał twarz przed lustrem, co wolisz widzieć? Urzędnika, który był przekupiony wygodą? Czy człowieka, który choć raz wybawił sąsiada od upadku? To jest wezwanie do odpowiedzialności, a nie do rewolucji. Nie musisz rzucać pracy, by być człowiekiem. Wystarczy zaczynać dzień od pytania, czy to, co robię, czy to, co zrobię, zniszczy komuś życie? Jeśli odpowiedź jest tak, znajdź alternatywę. Jeśli jest może, zrób krok, by odpowiedź brzmiała nie. W końcu twoje codzienne wybory mogą albo potwierdzać istnienie systemu, albo go zaczynać zmieniać. Pamiętaj, mały trybik może zatkać maszynę, ale może też ją odmienić. Którą z tych dróg wybierasz?